Bernardzie, nieba klejnocie, oto sławimy Cię pieśnią, a Ty oręduj za nami, byśmy zyskali zbawienie. Twe serce zranił sam Chrystus grotem płomiennej miłości i Ciebie dał Kościołowi jako pochodnię i tarczę. Najświętszy Duch Cię uczynił prawdy niezłomnym heroldem i głosicielem tajemnic znanych jedynie aniołom. Maria Ciebie natchnęła czystym uczuciem synowskim, a Tyś jej wielkość rozgłaszał słowem, co nie ma równego. Był to fragment hymnu Jutrzni na dzisiejszy dzień wspomnienia świętego Bernarda Opata. Na przełomie jedenastego i dwunastego wieku chrześcijaństwa jedna z większych osobowości pasterzy Kościoła, człowiek łączący kontemplację z aktywnością. Wystarczy powiedzieć, że był posłany do utworzenia nowej gałęzi, nowego, nowej cząstki zakonu cysterskiego w Clairvaux. To przez niego prawie trzysta fundacji tego zakonu burzliwie się rozwijającego w tamtym czasie powstało. Wspominamy dziś tego świętego z najlepszymi życzeniami dla wszystkich solenizantów świętujących dziś swoje imieniny, ale wspominamy go także dlatego, że jest on jakby na dziś reprezentantem tych wszystkich, których zranił grot Bożej miłości, jak świętą Teresę z Avila, wczoraj rozważaną, i jak wielu, wielu innych w historii Kościoła. Bo bez tego zranienia Bożą miłością nie można pójść za Panem. To jest ten wymiar powołania. I dlatego chcemy pamiętać, że ta Boża miłość jest zawsze pierwsza i uprzedzająca. A odpowiedź człowieka, jeśli przyjmuje ten dar Bożej miłości, jest wielkim wywyższeniem i godnością. I nasza miłość, przypomnijmy to sobie, nie tylko kapłanów, osób zakonnych, ale i nas wszystkich, w odpowiedzi ma być z całego serca, z całej duszy, z całej myśli i ze wszystkich sił swoich. I tak uczył święty Bernard. I choć nigdy tak jak Pan Bóg kochać nie będziemy, to jak będzie z całego serca i z całego wysiłku, będzie to odpowiedź miłości.
Ci, którzy całkowicie poświęcili się Chrystusowi, odpowiedzieli, by być gotowi pełnić Jego dzieło, potwierdzają to poświęcenie przez święcenia kaplańskie czy przez śluby zakonne. I w świetle tej prawdy spróbujmy rozważyć problem pouczeni przez dzisiejsze mszalne czytania. Najpierw ta decyzja, ten ślub, ta odpowiedź musi być rozważna. Słuchaliśmy, jak się zagalopował Jefte, jak gotów był poświęcić wszystko, troszkę metodą cel uświęca środki. I jak go Pan Bóg przestrzegł, bo trzeba było ofiarować własną córkę. Nie może być takiego ślubu. Nie może być decyzji, która jest tylko owocem zapalonego serca. Jeszcze potrzebna jest głowa, bo to jest wizja na całe życie. Kiedy mówię o tym, myślę nie tylko o tych, którzy przyjmują święcenia kaplańskie i swoje dłonie wkładają w dłonie biskupa, ślubując posłuszeństwo i podporządkowanie także jego następcom. Nie tylko o tych, którzy ślubują czystość, posłuszeństwo i ubóstwo w, w ślubach zakonnych. Pomyślmy w tym momencie o tych, którzy ślubowali przy ołtarzu. Iluż tu jest małżonków. Ilu tu jest młodych ludzi, którzy mają to przed sobą. Nie może tego człowiek zrobić bez głowy. Serce potrzebne, ale rozważnie, bo można całe życie żałować. Ewangelia? Oczywiście nie w sposób bezpośredni, ale można powiedzieć, że przestrzega nas i upomina, aby być wytrwałym. Połakomili się tamci słudzy na pieniądze. I oczywiście stracili wszystko. Tak troszkę jakby przeciwko ślubowi ubóstwa i przeciwko dawaniu wszystkiego dla Bożego Królestwa. Święty Jan Apostoł w swoim liście dodałby nam jeszcze, że obok tej chciwości i zachłanności grozi nam pożądliwość ciała i pycha żywota. To tak przeciwko ślubom czystości i posłuszeństwa. Chciałbym to w tym miejscu powiedzieć, bo my to wszyscy wiemy, że takich, którzy się nie sprawdzili, nie wytrwali, którzy odstąpili od kapłaństwa, odstąpili od życia zakonnego, złamali swoje ślubowania, takich też znamy.
Oczywiście media nagłaśniają to tak, jakby się wydawało, że jest ich więcej niż tych porządnych. Tak nie jest. A mówię o tym dlatego, żeby tych ludzi, którzy się nie zmieścili w tym swoim powołaniu, małżeńskim też, żeby ich ogarnąć wielką miłością. A co my mamy zrobić, zapytamy? Podpowiedziałby nam święty Jan Maria Vianney, wspaniały proboszcz z Ars i patron proboszczów i kapłanów. Nie ma złych kapłanów. Są tylko tacy, za których ludzie się nie modlą. Spróbujcie to zapamiętać. Nie ma złych kapłanów. Nie ma złych sióstr zakonnych. Nie ma złych małżonków. Może więcej, nie ma złych ludzi. Są tylko tacy, za których się inni nie modlą. I dlatego w tym miejscu, na pielgrzymce, w tym bardzo kapłańskim i zakonnym klimacie, chciałbym was, siostry i bracia, w imieniu wszystkich posługujących w kapłaństwie życiu zakonnym prosić o żarliwą modlitwę, dziękując oczywiście tym, którzy o tej modlitwie pamiętają, dziękując tym, którzy modlą się za nas. I może taki konkret, o którym zresztą wspomniał ksiądz biskup w odezwie, jaką wystosował do diecezji przed tegorocznymi święceniami kapłańskimi. Wspominał o powstającym diecezjalnym dziele modlitwy w intencjach kapłanów. Między innymi ważna jest tu przepiękna inicjatywa tak zwanych margaretek. Może niektórzy to już znają, jak kwiatek margaretki ma płatki dookoła tego centrum. W centrum wpisane jest imię i nazwisko konkretnego kapłana, a wokół na tych płatkach imiona i nazwiska tych, którzy za tego księdza się modlą. Może by się było dobrze mobilizować, choćby w takie dziesięcioosobowe grupy. Pomyślcie, około czterystu parafii w diecezji, razy dziesięć, cztery tysiące ludzi, którzy się modlą. Super. Pomyślcie, pierwszy czwartek miesiąca, godzina święta. W ilu kościołach pustki, parę osób, starsze babki przyjdą się pomodlić za kapłanów, osoby zakonne, o powołania. Nie ma złych kapłanów, są tylko tacy, za których się ludzie nie modlą.
Jakby to było dobrze, gdybyśmy się dali od świętego patrona dnia dzisiejszego, Bernarda z Clairvaux, zapalić gorliwością dla sprawy Bożej i pod opieką Matki Najświętszej, pod opieką naszych świętych patronów, zwłaszcza świętych kapłanów, papież Jan Paweł drugi, święte osoby zakonne, abyśmy się gorliwie modlili w intencjach wszystkich kapłanów, osób zakonnych i o nowe powołania. A resztę zostawmy Bogu.